Książka dla kobiet autorstwa Anny Barauskas. Czyta Anna Barauskas. Rozdział dwunasty. Magnolia Avenue. Jedyna taka ulica na świecie. Kobiety potrzebują innych kobiet, babek, matek, sióstr, przyjaciółek, do tego, by widzieć w nich siebie, aby móc się rozwijać i wzrastać w swojej kobiecości. Służymy sobie wzajemnie przez całe życie. Stajemy się dla siebie wzorem i jedynym w swoim rodzaju wsparciem. Tylko kobieta potrafi w pełni zrozumieć drugą kobietę. Łączy nas niepowtarzalna natura, która czyni babeczki niepojętymi dla płci przeciwnej. Aby móc odczuwać tak jak kobieta, trzeba nią być. W innej skórze nie jest to możliwe. Estrogen i progesteron rządzą naszymi nastrojami. To, co odczuwamy podczas wahań hormonalnych, jest nie do wyobrażenia dla mężczyzn, którzy z kolei są w sidłach testosteronu. Wszystko to powoduje, że najlepszym antidotum na dziewczęce smutki jest inna kobieta. Spotkanie z przyjaciółką, rozmowa z zaufaną koleżanką, telefon do mamy lub popołudniowy spacer z siostrą potrafią dokonać cudów. Smutek nierzadko zamienia się w beztroski śmiech. Łzy znajdują ukojenie w słowach zrozumienia. Strach zostaje pokonany przez spokój. Pamiętam opowieść o kobietach z pewnej wioski, które co kilka dni spotykały się nad brzegiem rzeki, gdzie wspólnie robiły pranie. Był to czas wypełniony nie tylko pracą, lecz także rozmowami o codzienności. Jedne z nich opowiadały o dzieciach, inne dzieliły się przepisami kulinarnymi, radościami i problemami, jakich wiele napotykamy w życiu. Beztroski śmiech przeplatał się z dźwiękami wzruszenia, na twarzach zebranych nie brakowało serdecznych uśmiechów ani łez współczucia. Pranie u brzegu rzeki stało się rutyną wieśniaczek. Aż pewnego dnia do osady przywieziono pralki. Nowoczesne urządzenia sprawiły, że kobiety zamiast dźwigać brudne ubrania nad rzekę, mogły prać je w swoich domach. Po około roku od tamtego momentu okazało się, że większość mieszkanek wioski wpadła w depresję. Apatię panującą wśród wieśniaczek zaczęto przypisywać pralkom. Oczywiście diagnoza była niesłuszna, ponieważ urządzenia nie miały z tym nic wspólnego. Depresja nie pojawiła się na skutek prania w domu, tylko dlatego, że kobiety przestały się regularnie spotykać. Brak wzajemnych rozmów, szczerych zwierzeń, powodów do wspólnego śmiechu czy narzekania przełożył się na pogorszenie ich nastroju, bo wcześniej stanowiły dla siebie wsparcie.
Wiele współczesnych kobiet popełnia błąd, odcinając się od żeńskiego towarzystwa. Bliskość partnera i dzieci, spotkania z mężczyznami czy kolegami z pracy nie są w stanie zastąpić tego, co daje nam przebywanie wśród przyjaciółek. Tylko osoby, które odbierają świat podobnie jak my, z racji tego, że mają tę samą kobiecą naturę, są w stanie nas zrozumieć. A to zrozumienie powoduje, że nie obawiamy się niesprawiedliwej oceny i czujemy się bezpieczne. Możemy być sobą bez wstydu i lęku przed odrzuceniem. W momencie, gdy dobitnie zdałam sobie z tego sprawę, a było to w czwartej dekadzie mojego życia, stworzyłam pierwszą grupę wsparcia dla mnie i moich koleżanek, która z czasem przekształciła się w rozwojowe warsztaty Magnolia Avenue. Więcej o projekcie możesz dowiedzieć się, wchodząc na stronę w w w kropka magnolia avenue kropka org. Spotkania poszczególnych grup odbywają się w dziesięciotygodniowych cyklach. Składają się na nie dwugodzinne warsztaty raz w tygodniu, w trakcie których uczestniczki w kameralnym, przyjaznym gronie mają możliwość lepiej zrozumieć siebie, rozwinąć poczucie własnej wartości oraz zdobyć różne umiejętności psychospołeczne i przepracować trudności, których rozwiązanie bezpośrednio przekłada się na poprawę jakości życia. A zajęcia to okazja do przyjrzenia się swojemu życiu, swoim potrzebom, zweryfikowania planów i marzeń, nauczenia się poprzez poznawanie odpowiednich narzędzi psychologicznych, wyznaczania swoich celów i dążenia do ich osiągnięcia. Przede wszystkim jednak są one okazją do odnalezienia wewnętrznej motywacji do zmian. Projekt składa się z kilku części odbywających się równorzędnie w czasie dziesięciotygodniowego procesu rozwoju. Część pierwsza obejmuje warsztaty stacjonarne, podczas których uczestniczki regularnie co tydzień spotykają się w gronie zaledwie sześciu kobiet. Zebrania prowadzone są przez tak zwaną liderkę. Zanim jednak organizacja Magnolia Avenue zaczęła działać również poza Chicago, wszystkim grupom przewodniczyłam ja jako autorka projektu, a jednocześnie life coach oraz trenerka rozwoju osobistego i mówczyni motywacyjna. Inspiracją do powstania tych warsztatów stał się film Stalowe Magnolie. W czasie ich trwania, podobnie jak w legendarnym filmie, sześć kobiet o różnym statusie, wieku i różnych doświadczeniach spotyka się regularnie, by dzięki wzajemnemu wsparciu i przyjaźni zmierzyć się z na pozór przeciętnym, nudnym życiem, nacechowanym miłością, macierzyństwem, cierpieniem, radością, samotnością, doskonałym zdrowiem i chorobą, poświęceniem, śmiercią, dojrzewaniem i rozkwitaniem. Związku łączącego ekranowe bohaterki nic nie jest w stanie rozerwać. Kobiety biorące udział w projekcie Magnolia Avenue we wspólnym gronie odbywają metaforyczną podróż, przyglądając się sobie w przeszłości i dzisiaj, wyznaczając cele rozwojowe na przyszłość oraz poznając możliwe sposoby ich osiągnięcia. Zajmują się budowaniem szeroko rozumianej postawy asertywnej.
Postawy polegającej nie tylko na umiejętności odmawiania, lecz także na wzmacnianiu siebie i tworzeniu dobrych relacji z ludźmi. Często bowiem zarówno w pracy, jak i w domu jesteśmy świadkami różnych trudnych sytuacji. Niejednokrotnie godzimy się na to, czego nie chcemy, wyrzucając sobie później brak odwagi. W tej części projektu Magnolia Avenue wzmacniamy się i uczymy bez lęku wymagać szacunku dla swoich potrzeb przy jednoczesnym szanowaniu potrzeb drugiej osoby. Ten segment zajęć oparty jest na metodzie komunikacji porozumienia bez przemocy Marshalla Rosenberga. Zajmujemy się również wzmacnianiem poczucia własnej wartości. Zagadnienia poruszane w czasie warsztatów to podnoszenie samoświadomości, niedaleko pada jabłko od jabłoni, moja matka a ja, czyli jaki wzór kobiecości został we mnie zaszczepiony, czego nauczyła mnie moja rodzina, jaki wzór relacji partnerskich otrzymałam od swoich rodziców, praca z przekonaniami oraz praca z cieniem, czyli ukrytą tożsamością, radzenie sobie ze zmianą, komunikacja. Czym jest prawdziwa asertywność? Różnica pomiędzy asertywnością, uległością a agresją. Jak zadbać o szacunek dla samej siebie? Czy znam swoje słabe i mocne strony i potrafię przyjmować komplementy? Różnica pomiędzy oceną a obserwacją. Jak radzić sobie z krytyką i poczuciem winy? Wyznaczanie celów rozwojowych i sposób na ich osiągnięcie. Część druga. Część druga poświęcona jest sadzeniu drzew magnolii. Każda z uczestniczek wraz z pozostałymi kobietami z grupy we wcześniej ustalonym dniu i miejscu sadzi swoją magnolię, przyczyniając się tym samym do powstania wydłużającej się z roku na rok wraz z drzewkiem każdej kolejnej kursantki Alei Magnolii, czyli tytułowej Magnolia Avenue, ulicy Magnoliowej. Drzewo magnolii sadzone przez kobiety jest symbolem ich pracy nad sobą, psychicznego, emocjonalnego, duchowego i fizycznego dojrzewania. Magnolia, uważana za drzewo tak stare jak świat, jest metaforą ponadczasowości, siły i hartu ducha, ale przede wszystkim uznawanym w wielu kulturach świata symbolem kobiety, która rozkwita i poprzez stopniowe dojrzewanie staje się jednocześnie świadoma, mądra i piękna. Część trzecia skupia się na praktyce życia świadomego, praktyce samoakceptacji, praktyce odpowiedzialności za siebie, praktyce asertywności oraz praktyce życia celowego. W tej części uczestniczki programu biorą udział w spotkaniach pozawarsztatowych. Jednym z nich jest wspólna noc filmowa, podczas której razem oglądają legendarne produkcje poświęcone tematyce kobiecej, ze sztandarowymi stalowymi magnoliami na czele.
Ta część projektu obejmuje także wspólny wyjazd weekendowy, może być sesja zdjęciowa poprzedzona wizualną metamorfozą uczestniczek, działalność charytatywną na rzecz realizacji wspólnych przedsięwzięć oraz działalność poza grupą wspomagającą rozwój asertywności, odpowiedzialności za siebie i osiąganie osobistych celów. Każda podróż, również ta dotycząca rozwoju osobistego, rozpoczyna się od pierwszego kroku. Warsztaty Magnolia Avenue to dobry start na drodze do tworzenia nowej siebie. Kobiety kończące program bez wahania biorą odpowiedzialność za własne życie, gdyż zyskują świadomość, że tylko zmiana samych siebie może doprowadzić do zmiany otaczającego nas świata. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć na zewnątrz tego, czego nie ma w naszym wnętrzu. Pragnąc być szanowane, kochane, podziwiane, musimy najpierw zacząć szanować, kochać i podziwiać same siebie. Oczekiwanie, że zamiast nas da nam to drugi człowiek, jest daremne. Otoczenie może być dla nas jedynie wsparciem w tym procesie. I temu właśnie służą tak zwane grupy siostrzane. W gronie innych kobiet, w klimacie pełnego zrozumienia i zaufania. Podczas warsztatów Magnolia Avenue łatwiej jest wyjść ze strefy komfortu i zacząć budować siebie od nowa. Jeśli w miejscu, gdzie mieszkasz, nie ma jeszcze filii organizacji Magnolia Avenue, to dowiedz się na stronie internetowej w w w kropka magnolia avenue kropka org, jak ją stworzyć, lub po prostu skrzyknij znajome kobiety, siostrę, mamę, koleżankę z pracy, sąsiadkę i zacznijcie się regularnie spotykać pod naszym auspicjum, tak jak robiły to nasze prababki, wspólnie haftując czy robiąc pranie nad brzegiem rzeki. Z całym szacunkiem dla mężczyzn prowadzących spotkania motywacyjne czy też warsztaty dla kobiet, muszę stwierdzić, że żaden z nich, żaden mężczyzna nigdy nie był w naszej skórze, a przez to, choćby nie wiem jak się starał, nie jest w stanie nas w pełni zrozumieć. Nie ma pojęcia, w jaki sposób odczuwamy, co myślimy i jaką mamy intuicję, jak potrafią nas boleć jajniki tuż przed owulacją lub kolejnym okresem, jak uciążliwy jest celulit i w jak dużym stopniu nasze samopoczucie zależy od zmian hormonalnych, które sterują nami niczym niewidzialne siły, powodując, że potrafimy zachowywać się irracjonalnie i wbrew własnej woli. Dziewczyny, wspierajmy się. Bądźmy wobec siebie lojalne i nie oceniajmy się, gdyż jak nikt inny jesteśmy w stanie siebie zrozumieć. A tam, gdzie jest zrozumienie, ocena nie jest potrzebna. Jeśli jesteś zainteresowana uczestniczeniem w warsztatach Magnolia Avenue lub chcesz prowadzić własną grupę wsparcia dla kobiet, skontaktuj się z nami. Informacje kontaktowe znajdziesz w linku pod tym filmikiem, bądź też na stronie w w w magnolia avenue kropka org. Jeśli jesteś zainteresowana uczestniczeniem w warsztatach Magnolia Avenue lub chcesz prowadzić własną grupę wsparcia dla kobiet, skontaktuj się z nami poprzez stronę internetową w w w kropka magnolia avenue, zapisywane po angielsku, kropka org. Im więcej takich grup powstanie, tym większa będzie liczba kobiet z silnym poczuciem własnej wartości, które będą mogły stać się wsparciem dla innych w procesie ich osobistego rozwoju. Więcej na temat warsztatów znajdziesz w papierowej wersji książki dla kobiet, którą możesz zakupić mieszkając w Stanach Zjednoczonych na stronie internetowej w w w kropka książka dla kobiet kropka com.